Ktoś unika Cię, tak jakby unikał prawdy. Mamy energię, która mówi o tym, że ktoś boi się konfrontacji, boi się powiedzieć, co tak naprawdę czuje do Ciebie lub boi się wyznać coś, boi, że coś wyjdzie na jaw. Bardzo taka niepewna energia pokazuje taki brak decyzyjności w tej osobie. Nie może podjąć decyzji, nie jest w stanie dać Ci odpowiedzi, której oczekujesz. Co karty mają do przekazania na ten temat? Karta Maga. On może starać się wyjść w Twoich oczach jak najlepiej, może bać się, że to, co powie, wpłynie jakoś na Twoją decyzję, albo to, że nie potrafi podjąć decyzji i nie potrafi w pełni zaangażować się, zadziałać, sprawi, że oddalisz się. Może więc blokować się przez to przed takim większym krokiem, czuć, że nie jest gotowy. Taki brak gotowości, brak decyzyjności. Piątka monet. Boi się, że gdy podejmie złą decyzję, że gdy zadziała za szybko, straci cię całkowicie. A bardzo mocno chce tego uniknąć, bo jesteś dla niego ważna, dajesz mu takie ciepło wsparcie, ale też takie ogromne emocje. Co dalej? Czy w końcu podejmie tę decyzję, czy w końcu zadziała? Umiarkowanie. To będzie wymagało czasu, balansu, takiej przestrzeni dla niego, więc może konieczne jest, abyś dała mu trochę więcej przestrzeni, nie naciskała na niego. Jeśli chcesz zobaczyć, co dalej, chcesz prywatnego czytania, zapraszam Cię do wiadomości prywatnej na Instagrama Duchowa Bogini.